Bo bez nich jest świat markotny, o czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i z serca życzenia składajmy my. W radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Też wiedzą, że wnuczęta bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są. I w podzięce tę piosenkę babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i z serca życzenia składajmy my. W radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
Zapraszam wszystkich zebranych. Zaraz pokaz zaczynamy. 12 życzeń dla babci i dziadka składa dzieci gromadka.
Miesiąc tydzień się raduje, że dzień babci dziś świętuje i dla dziadka są życzenia, i tych życzeń są spełnienia.
Luty, jestem miesiąc mroźny, bywam czasem bardzo groźny, dużo będę miał roboty, a bez babci twarzy znużą troski, smutki i kłopoty.
Jestem marzec i wraz wiosną, jak za porą na wiosna, niosę bukiet kwiatów związanych z śpiewem w niego wplątanym.
W ogrodniczkę się zabawię, mnóstwo kwiatów wam zostawię, życzeniami szczęście daj, wszak to ja jestem maj.
Tęczy pięknej, doskonałej życzę dziadkom, nie zabiorę tych kolorów, przecież z głębi serca swego, z uśmiechem od każdego.
Lipiec jestem słodki, swe słodycze rozdam z gestem i dla babci, i dla dziadzi, dla mnie słodkie jak te ciastka.
Sierpień. Sierpień jest miesiącem letnim. Miłość niesie wiatrem ciepłym. Kochajcie się w każdy dzień, aby blasku nie przykrył cień.
Wrzesień dary babci niesie, tak jak złota polska jesień. Zdrowe śliwki, jabłka, gruszki, także pora nać pietruszki. Wrzesień daje, jedzcie proszę, witaminek pełne kosze.
Ja październik jestem mglisty, dywan z liści mam złocisty i tak złotych i bogatych dni wam życzę. Tak jesienią piękną porą właśnie widzę.
Tu się kłania pan listopad, z drzew ostatni liść już opadł, a choć smutno deszczem śpiewam i dla babci, i dla dziadka, zagram ze świerszczem przy kominku. Melodyjka pięknie płynie, dla najdroższych, jakże chwile to jedyne.
Moja babunia jest jak uśmiech, jak dobre słowa, gdy się smucę. Z okazji dzisiejszego święta piosenkę z serca jej zanucę. Moja babunia jest moją bajką, radością, która otrze łezki, a kiedy ona mnie przytuli, świat w słońcu staje się niebieski. Babuniu moja, żyj nam długo, uśmiechaj się i bądź nam zdrowa, a ja do ciebie z kwiatami serca dzisiaj i zawsze biec gotowa.
Moja droga babcia ma czas dla mnie zawsze. Z nią zabawy są ciekawe, a gry najzabawniejsze. Moja droga babcia jest prawdopodobnie na emeryturze, więc ma czas czytać mi bajki godzinę lub dłużej.
Wie też, że nie może wnuczka żyć bez słodyczy, czego zatem drogiej babci w dniu jej święta życzyć. Niech ci, babciu, zawsze dopisuje zdrowie, żebyś czuła się wspaniale, tak jak ja przy tobie.
Długie twego życia lata, pracy i trudów kwiat oplata. I dziś zamiast odpoczywać, wcześnie rano znów się zrywasz. I do samego wieczora do pracy jesteś skora. Wiemy, że się opiekujesz, z nami myślisz, z nami czujesz i pomagasz ciągle prawie i w nauce, i w zabawie. Tak jak byłaś mamą matce, naszej jesteś dziś gromadce, wnuków, naszą starszą mamą, która kocha nas tak samo. Więc w twojego dzień imienia przyjmij szczere te życzenia. Zdrowia, szczęścia w twoich progach, boś jest nasza babcia droga.
Kiedy wspominam spracowane ręce, pogodne serce, drzwi otwarte i ramiona, wokół kołysze się łza i w myślach pojawia się on. I zaraz biegnę pamięcią po ścieżce godzin odległych i zatrzymuję te chwile, które utkwiły gdzieś w głębi. On to mój dziadek, raz w filcach gumowych, raz w kapciach, chętny do żniw kopania, zmęczony z niewyspania i gotowy wszystkich gościć w atmosferze prawdziwej miłości.
Dziadek różne rzeczy umie. Coś przybije, pomaluje, coś przykręci lub przywiesi. Dziadek nigdy się nie śpieszy. Przechowuje rzeczy dziwne, jak przystało na mężczyznę, młotek, cęgi i wiertarkę, kabel, gwóźdź, szlifierską tarczę. I choć to coraz bardziej dziwne, znajdziesz tam też krawiecką igłę i nożyczki, i naparstek. Taki to już jest nasz dziadek. Co się przyda, wszystko zbiera, nawet mysz od komputera.
On pamięta dawne czasy, takie, gdy nie było taty. Lecz gdy dręczą cię pytania, czego cień nas nie zasłania, czy siać groszek, czy też miętę, kto zostanie prezydentem, kiedy była jakaś bitwa, ile metrów mierzy Wisła, i o teatr, i o kino, kiedy nasze czasy miną. Dziadka spytać zawsze możesz, zawsze chętnie ci odpowie.
Po piąte przy babci wnuki powinny grzech.
Dlaczego nasza babcia nie chodzi do fryzjera?
Włóż, babciu, nową sukienkę.
Niech cię uczesze fryzjer.
Posłuchaj, babciu, radia.
Obejrzyj telewizję.
Już nie martw, babciu, o nas.
O sobie, babciu, pomyśl.
Czy babcia nie uważa, że to świetny pomysł?
Więc przyrzekamy wszyscy, że w dni zwykłe i święta każdy z nas o tym wszystkim zawsze będzie pamiętał.
A dziś przygotowana herbatka dla kochanej babci i kochanego dziadka.
Moja babcia jest kochana i najlepszą babcią jest. A co dla mnie jest najlepsze, tylko ona dobrze wie. Moja babcia najwspanialsza, uśmiech wciąż na ustach ma. Daje miłość, daje radość, wszystko, co najlepsze ja. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Święto babciu miła, życzeń sto dla ciebie mam. Zakochane twe serduszko, swoje serce tobie dam. Choć to rano, wieczór, przytul, babciu, mocno mnie. Ja od ciebie dam buziaczka.